I will show you the science of actually how the cells work, and you will have more knowledge than most doctors in the world today because they still believe in the genes.
Pokażę Wam naukową wiedzę na temat tego, jak właściwie działają komórki i to da Wam więcej wiedzy niż posiadają lekarze w dzisiejszym świecie, ponieważ oni ciągle wierzą w geny.
You are made out of 50 trillion cells, and the cells are the living entities.
Jesteś zbudowany z 50 bilionów komórek, a komórki to żywe istoty.
So you are a community, not a single person.
Więc jesteś społecznością, nie pojedynczą osobą.
Every cell in your body has minus voltage on the inside and positive voltage on the outside.
Każda komórka w Twoim ciele ma ujemny ładunek elektryczny wewnątrz i dodatni na zewnątrz. Stąd każda komórka jest jak bateria.
Every alive cell is a battery. Every cell has about 1.4 volts.
Każda komórka ma w przybliżeniu ładunek 1,4 V.
50 trillion cells in a body times 1.4 volts is 700 trillion volts of electricity in your body right now.
50 bilionów komórek razy 1,4 V daje 700 bilionów volt napięcia w Twoim ciele w tym momencie.
And with training and meditation, you can focus this energy called chi, and you can use that energy for healing.
Poprzez trening i medytację możesz skoncentrować tę energię nazywaną chi i wykorzystać ją do uleczenia.
So while you see yourself as a physical entity, with new physics, you are energy waves interacting with each other right now.
Więc podczas gdy widzicie siebie jako fizyczną istotę, według nowej fizyki jesteście falami energii, które ze sobą współdziałają w tym momencie.
All animals and all plants communicate with vibration.
Wszystkie zwierzęta i rośliny komunikują się poprzez wibracje.
The gazelle doesn't have to go up to the lion and say, "Are you my friend?"
Gazela nie potrzebuje podchodzić do lwa i pytać, czy jesteś moim przyjacielem?
Because at the distance, the energy can be felt and the gazelle will not go there because of bad vibes.
Ponieważ energia jest wyczuwalna z odległości i gazela nie pójdzie tam z powodu złych wibracji.
If we, when we were young, were taught to be sensitive to the vibrations, we would not find ourselves in bad relationships and bad places.
Gdyby ktoś nam, gdy byliśmy młodzi, powiedział, żeby być wyczulonym na wibracje, nie znajdowalibyśmy się w złych relacjach i w złych miejscach.
But we are usually told not to go by our feelings, but to listen to what people have to say.
Zwykle natomiast mówi się nam, żeby nie kierować się emocjami, tylko słuchać, co ludzie mają do powiedzenia. Zadaniem języka jest ukrywanie uczuć.
Language was designed to hide feelings. The point is, all organisms communicate by vibrations and know if they're in a good place or a bad place by reading the vibrations.
Sęk w tym, że wszystkie organizmy komunikują się poprzez wibracje i przez to odczytując je wiedzą, czy są w dobrym miejscu, czy w złym.
We humans have that ability, but we are not trained to use that ability.
My ludzie mamy tę zdolność, ale nie wytrenowano nas, jak jej używać. Gdy widzimy ludzi, tak jak ja na przykład patrzę na widownię, czy wy na mnie, widzimy ich jako fizyczne cząstki i maszyny, ale to jest iluzja, ponieważ to, czym jesteśmy, to oddziałujące fale.
When we see people, like if I look at the audience or you see us, we see people as physical particles and machines. But that's an illusion, because what we are are interacting waves. That's why one person can affect another person just by being in the field.
To dlatego jedna osoba może wpływać na drugą po prostu będąc w polu.
And today, physics studies the vibration, not the physical.
Dzisiejsze badania fizyki opierają się na wibracjach, nie na fizyczności.
In quantum physics, we don't study the particles, we study the waves.
W fizyce kwantowej nie studiujemy cząstek, studiujemy fale.
And we study how the wave interference. All of the waves together is called the field.
Studiujemy, jak na siebie oddziałują. Wszystkie fale razem nazywane są polem.
So you are made out of atoms, but you also are the field.
Jesteś więc złożony z atomów, ale także jesteś polem.
You are connected to everything because you can't separate waves.
Jesteś połączony ze wszystkim, ponieważ nie można oddzielić fal.
I'm now going to show you how your thoughts go out and affect your life on the outside.
Teraz pokażę Wam, jak Wasze myśli wychodzą na zewnątrz i wpływają na Wasze życie na zewnątrz. To starsze zdjęcie nowej technologii nazywanej MEG.
This is an older picture of a new technology called Encephalograph, MEG.
W EEG podłączasz przewody do skóry i odczytujesz aktywność mózgu.
EEG, you put wires on your skin and read the brain activity.
W MEG natomiast sonda nawet nie dotyka głowy.
MEG, the probe does not even touch the head.
Można odczytać aktywność mózgu poza twoją głową.
You can read your brain activity outside of your head.
To nie magia.
It's not magic. Your thoughts are not contained in your head.
Twoje myśli nie zawierają się w twojej głowie.
As I talked about, people are not particles, they're waves, and waves become entangled with each other.
Tak jak już mówiłem, ludzie nie są cząstkami, są falami, a fale są wzajemnie uwikłane.
The people that you get connected to, you are entangled with.
Zostajesz uwikłany z ludźmi, z którymi masz kontakt.
And many people are familiar if you think about someone you or talk about someone you haven't seen for years.
Wielu ludzi zna coś takiego, że gdy myślisz czy mówisz o kimś, kogo nie widziałeś od lat i mówisz: o, nie widziałem mojego przyjaciela Johna od lat, i dzwoni nagle telefon i to John, albo do skrzynki przychodzi list od Johna.
And I say, oh, I haven't seen my friend John in 10 years. And the phone rings and it's John. Or a letter comes in the mail from John. It's like the placebo nocebo.
To jest efekt placebo-nocebo.
When you think very positive thoughts of someone, they make an effort to get in touch with you.
Kiedy masz bardzo pozytywne myśli na temat kogoś, to starają się z tobą skontaktować.
But it works both ways.
Ale to działa w dwie strony.
If you have a negative thought about somebody, wherever they are, they will create negative talk about you.
Gdy masz negatywne myśli na czyjś temat, nieważne gdzie on jest, on stworzy negatywne słowa na twój temat.
So it's very important to recognize your thoughts and your judgments are not just connected to you, they're connected to the people you talk about.
Jest więc bardzo ważnym, aby zdawać sobie sprawę, że twoje myśli i osądy nie są tylko powiązane z tobą, są także powiązane z ludźmi, o których mówisz.
So people know that if you hit the right frequency, you can cause a crystal goblet to explode.
Tak więc ludzie wiedzą, że wywołując odpowiednią częstotliwość możesz spowodować, że kryształowy kielich eksploduje.
It's called harmonic resonance or constructive interference.
Nazywa się to rezonansem harmonicznym lub konstruktywną ingerencją.
You are like a tuning fork with your brain, and you're broadcasting frequencies of your thoughts.
Ty ze swoim mózgiem jesteś jak kamerton i nadajesz częstotliwości swoich myśli. Który kamerton odpowie na twoje myśli?
Which goblet is going to respond to your thoughts?
Ten, który harmonijnie rezonuje z twoimi myślami.
The one that is harmonically resonant with your thoughts.
Jeżeli żyjesz w strachu, nie aktywujesz Dalaj Lamy, ale możesz wywołać człowieka z blizną, Scarface.
If you live in fear, you're not going to activate the Dalai Lama, but you may get Scarface to show up.
Gdy więc masz myśli, jesteś podekscytowany i aktywujesz te rzeczy w świecie, które są połączone z twoimi myślami.
So when you are having thoughts, you are exciting and activating those things in the world that are connected to your thoughts.
Gdy rabuś próbuje wybrać, którą osobę z idących ulicą zaatakować, jak myślisz, którą zaatakuje?
When a mugger is trying to pick out which person he's going to attack, of the different people walking down the street, which one do you think gets attacked?
Tę, która się najbardziej boi, ponieważ ona najbardziej rezonuje.
The one who is most afraid. Because the one who is most afraid will resonate, and that means that the mugger doesn't have to do anything, go boo, and everyone will give him everything.
I to oznacza, że rabuś nie musi nic robić i wszyscy oddadzą mu wszystko. Podczas gdy działa to na pojedyncze osoby, jest również bardzo potężne, gdy cała grupa osób ma te same myśli.
But while it works for individuals, it is very powerful when a whole group of people have the same thoughts.
Nie możesz spowodować wojny, dopóki wystarczająca ilość osób nie jest gotowa, by wywołać wojnę.
You can't make a war unless enough people are ready to make a war. I'm going to show a picture of mass action here, and it relates to in New York City 1 year after 9/11.
Pokażę wam zdjęcie masowych działań, które odnoszą się do Nowego Jorku rok po ataku na World Trade Center. Mamy więc tutaj 11 września 2002, rocznica ataków.
So this is September 11th, 2002, the 1-year anniversary of 9/11.
O czym tego dnia myślał każdy człowiek w Nowym Jorku?
What was everybody in New York thinking about that day?
Wygrany numer 911, ponieważ w sposób zbiorowy tworzymy rzeczywistość.
The winning number, 911, because we collectively create the reality.
Więc gdy patrzysz na siebie, nie jesteś jednostką, ale społecznością 50 bilionów komórek.
So when you look at yourself, you're not a single entity, but you are a community of 50 trillion cells.
Ważne jest, aby zrozumieć słowo społeczność.
But it's important to understand the word community.
Każda komórka jest inteligentna, natomiast gdy są w społeczności, zaniechają swojej indywidualnej inteligencji i odpowiadają na sygnał z centrum.
Every cell is intelligent, but when they're in a community, they give up their personal intelligence and respond to the central voice.
Tak więc społeczność reprezentuje jedną wielką rzecz, jaką jest organizm, i w tej społeczności komórka musi podążać za sygnałem z centrum.
So that the community represents a thing, one thing called an organism. And in that community, that a cell Follow what the central voice is.
Jeżeli ten sygnał powie, że komórka ma umrzeć, komórka umrze.
And if the central voice says to die, the cells will die.
Ten sygnał z centrum to umysł.
So the central voice is the mind.
I powiem o naturze dwóch części umysłu i dlaczego czasami mamy problem z kontrolowaniem naszego życia.
And I will be talking about the nature of the two parts of the mind and why we have trouble sometimes controlling our life.
Więc jak ten umysł pracuje?
So what I want to talk about is the role of how this mind works.
W pierwszej kolejności są sygnały ze środowiska wewnętrznego i zewnętrznego.
First, there are signals from the environment, the internal and external environment.
Funkcją mózgu jest wyłapać te sygnały i zinterpretować je i wysłać informacje do komórek, które mają kontrolować zachowanie i genetykę.
The brain, the function of the brain is to perceive the signals and then interpret those signals and then send the information to the cells to control the behavior and the genetics.
Tak więc funkcją mózgu jest postrzeganie i z tego tworzy on umysł.
So the function of the brain is perception, and from that creates the mind.
Słyszeliśmy o czymś takim jak efekt placebo.
Now, we have heard of something called the placebo effect, right?
Jest to wtedy, gdy masz bardzo pozytywną myśl, że coś może cię uzdrowić,
The placebo effect is when you have a very positive thought that something can heal you, even if it's, you don't know it, but it's a sugar pill, but you believe it's the real medicine, then you can heal yourself with that.
nie wiedząc, czy jest to cukrowa pigułka, ale ty wierzysz, że to prawdziwe lekarstwo, więc możesz się przy pomocy tego uleczyć. Tak więc nie uzdrowiła cię pigułka, tylko twoja myśl.
So the pill didn't heal you, it was the thought that healed you.
Statystyki pokazują, że 1/3 wszystkich medycznych uzdrowień, włączając w to operacje, są efektem działania placebo.
Statistics reveal that 1/3 of all medical healings, including surgery, are the result of the placebo effect. Now, the issue is that the placebo effect is when you have positive thinking.
Problem w tym, że efekt placebo działa w przypadku pozytywnych myśli, co natomiast z tymi złymi?
What about negative thinking?
Tego, czego medycyna ci nie powie, to fakt, że negatywne myślenie wywołuje w nas coś, co nazywa się efektem nocebo.
And this is what medicine does not tell you, is that there is negative thinking, and it's called the nocebo effect. And in the same power that positive thinking can heal you, negative thinking can kill you.
W związku z tym, z tą samą mocą, z jaką pozytywna myśl może cię wyleczyć, negatywna myśl może cię zabić.
They're both the same effect. One is more positive, one is more negative, but the effects are exactly the same on your health.
Obie są tym samym efektem, jedna jest bardziej pozytywna, druga mniej. Jednak efekt na twoje zdrowie jest dokładnie taki sam.
One will heal you, and the other can make you sick.
Jedne cię wyleczą, drugie mogą wpędzić w chorobę.
The point is that negative thinking can create all the effects of chemotherapy.
Chodzi o to, że negatywne myślenie może stworzyć cały efekt chemioterapii. Pomyśl o tym.
Now think about this.
Gdyby lekarz powiedział ci, że jesteś chory lub powiedział ci, że umrzesz, a ty byś mu uwierzył, ponieważ jest profesjonalistą, to to przekonanie wywołałoby w tobie chorobę i mogło spowodować, że umrzesz.
If a doctor tells you you have a disease, or if the doctor tells you you're going to die, and you believe the doctor because he's a professional, belief will give you a disease and can cause you to die.
Na południu Stanów Zjednoczonych funkcjonuje grupa religijna nazywana fundamentalistami baptyzmu.
In the United States, in the South, there's a religious group called the Baptist Fundamentalists.
Ta grupa wprawia się w stan religijnej ekstazy i wierzą, że Bóg ich ochroni.
This one group works themselves up into a state of ecstasy, religious ecstasy, and they believe God protects them.
Tak więc pracują oni z jadowitymi wężami i nawet gdy zostaną ukąszeni przez węża, nic im nie jest.
And so they will work with snakes, poisonous snakes, like rattlesnakes, and they will even get bitten by the snake, and nothing happens to them.
Niektórzy z nich wypijali strychninę w trujących dawkach i gdy są w tym stanie wiary, nie ma to na nich wpływu.
Now look at this, though. Some of them will drink strychnine in toxic doses, and when they're in that state of belief, it does not affect them.
Więc gdy możesz wypić toksyczną truciznę, dlaczego tak bardzo przejmujesz się toksynami, jedzeniem, powietrzem i tym wszystkim?
So if you can drink toxic poison, then why do we worry so much about the toxins of the food and the air and all that?
Ponieważ mamy przekonanie, że toksyny mogą nas zabić.
We have a belief that the toxins can kill us.
Mimo że ja to wiem, nie wypiłbym strychniny.
But even though I know this, I will not drink strychnine.
Dlaczego? Ponieważ moje przekonanie nie jest tak mocne jak ich.
And why? Because my belief is not as strong as their belief.
Gdybyśmy zatem dorastali i zostali zaprogramowani z mocniejszymi przekonaniami, bylibyśmy potężniejsi, niż jesteśmy dziś.
So if we were growing up and programmed with stronger beliefs, we would be more powerful than we are now.
Programy, które zdobywamy w ciągu pierwszych 6 lat życia, kształtują sposób, w jaki żyjemy.
Programs that we acquired in the first 6 years shape how we live our life. What parents tell us, we become.
Stajemy się tym, co mówią nam rodzice. Wszyscy otrzymaliśmy program bycia niewystarczająco dobrym, nie tak dobrymi, jak potrafimy być.
All of us have received a program of not good enough, not the best we can be.
Są sposoby, by zmienić program, jeśli wiesz, jak wcisnąć przycisk nagrywania.
There are ways to change the program if you know how to push the record button. These programs can change a belief you had your entire life in maybe 15, 20 minutes.
Te programy mogą zmienić twoje przekonania, które miałeś całe swoje życie w 15 czy 20 minut. W ciągu pierwszych 2 lat, przed narodzeniem i do wieku 2 lat, żyjemy w paśmie najniższej częstotliwości.
For the first 2 years, from before birth to the first 2 years, we are in the lowest frequency. For an adult, delta is like sleeping or unconscious.
Dla dorosłego fale delta oznaczają sen lub nieświadomość. Dla dziecka jednak nie oznacza to nieświadomości, jednak ponieważ dziecko nie może zareagować, jest jakby oglądało świat przez szybę.
But child is not unconscious, but because the child can't make a response, it is like behind a window watching the world but can't respond.
Widzi, ale nie może nic zrobić.
From 2 until 6, there's higher activity called theta.
Od wieku 2 do 6 lat mamy do czynienia z wyższą aktywnością, falami teta.
When we're in theta, it's like imagination.
Będąc w stanie teta jest jakby żyć w wyobraźni, dlatego dzieci w wieku od 2 do 6 lat mieszają świat rzeczywisty i świat wyobraźni w swojej zabawie.
That's why children between 2 and 6 mix the real world and the imaginary world in their play.
Gdy dziecko osiąga wiek 6 lat, zaczyna się kolejny poziom, alfa, który oznacza spokojną świadomość.
When the child gets to 6, then another level starts called alpha, which is calm consciousness.
Gdy dziecko osiąga wiek 12 lat, może wyrażać całe pasmo delta, teta, alfa i coś, co jest jak świadomość klasy szkolnej, beta.
When the child reaches 12, it can express all the ranges from delta, theta, alpha, and this is like schoolroom consciousness, beta. The most important point, consciousness, the way we think consciousness, is not available to the child until after 6.
Najważniejsze jest to, świadomość, czyli sposób, w jaki myślimy, nie jest dostępny dla dziecka aż do osiągnięcia wieku 6 lat. Pierwsze 6 lat to programowalny okres.
The first 6 years are the programmable state. The reason is this low activity is called the hypnagogic trance.
Ta niska aktywność nazywana jest uspokajającym transem. Jeżeli chcę cię zahipnotyzować, muszę sprowadzić cię z wyższych poziomów do niższych poziomów i wtedy mogę wstawić informacje do podświadomości.
If I want to hypnotize you, I have to take you from higher levels into lower levels, and then I can put information into the subconscious, which is in here.
To jest bardzo ważne dla tego okresu.
This is an important reason for this period.
To jest czas socjalizacji.
This is a period of enculturation.
Dziecko musi nauczyć się tysięcy faktów na temat tego, jak przystosować się do rodziny, społeczeństwa, więc natura nie daje wówczas dziecku świadomości do tworzenia nowych rzeczy, daje mu tylko aktywność mózgu do pobierania faktów.
The child has to learn thousands and thousands of facts about how to fit into the family and to society. And so the nature doesn't give the child consciousness to create new things. It just gives it the brain activity to download facts.
Cokolwiek zadzieje się w pierwszych 6 latach życia, tworzy pierwszą strukturę w umyśle podświadomym.
Whatever goes in the first 6 years is the first structure in the subconscious mind. A child between 0 and 6 can learn 3 languages at the same time.
Dziecko w wieku od 0 do 6 lat może uczyć się 3 języków równocześnie, jednak po tym okresie nauczenie dziecka choćby jednego języka jest trudne.
But after this period, if you try to teach a child just one Language, it's difficult.
Tak więc jest to okres w naszym życiu, gdzie uczymy się podstaw na temat relacji, powiązań, rodziny i społeczności.
So this period in our life is where we learn the fundamentals of relationships, connections, family, and community.
Wtedy także uczymy się własnej tożsamości i tego, kim jesteśmy.
This is also the period where we learn self-identity, who are we?
Co mówią nam rodzice, tym się stajemy.
What parents tell us, we become.
Więc jeżeli mówią nam, że jesteśmy mądrzy, bystrzy, śliczni i wspaniali, to zostaje zapisane w programie.
So if parents tell us we are smart and bright and lovely and wonderful, that goes into the program.
Jeśli mówią nam natomiast, że nie jesteśmy dobrzy, nie jesteśmy mądrzy czy ładni, to także zostaje zapisane w programie.
But if we are told we are not nice people, or we're not smart, or we're not pretty, or we're not good, that goes into the program.
Więc na przykład, gdy dziecko w sklepie wpada w furię, ponieważ chce zabawkę, a rodzice mówią nie zasługujesz na zabawkę, to taki program zostaje zapisany.
So for example, in a store, when a child is throwing a tantrum because it wants a toy, and then the parents say, you do not deserve the toy, then that is the program, I do not deserve.
Nie zasługuję. Gdy to już znajdzie się w podświadomości, jest odtwarzane jak z kasety magnetofonowej i przez resztę twojego życia podświadomość będzie odtwarzała.
But once it's in the subconscious, it's recorded like a tape player, and the rest of your life, the subconscious will play, I do not deserve, I do not deserve.
Ja nie zasługuję, ja nie zasługuję. Więc programy, które nabywamy w czasie pierwszych 6 lat życia, kształtują sposób, w jaki żyjemy.
So the programs that we acquired in the first 6 years shape how we live our life.
To wszystko jest jednak poniżej poziomu świadomości.
But this is all below consciousness.
Możesz nie znać programów, które są w tobie zapisane, ponieważ nie byłeś świadomy w tym okresie.
You may not know the programs you received because you were not conscious really during this time period.
Jednak większość z nas, zdecydowana większość z nas, otrzymała program bycia niezbyt dobrym, nie tak dobrym, jak moglibyśmy być.
But most of us, most all of us, have received a program of not good enough, not the best we can be.
Porozmawiajmy teraz o drugiej części umysłu.
Now, let's talk about the next part.
Podświadomość to pierwotny mózg, który może przetworzyć 40 milionów bitów informacji z otoczenia na sekundę.
The mind has two parts. The subconscious mind is the original brain, and it can process 40 million bits of data from the environment every second.
Ta część mózgu jest bardzo potężna i bardzo szybka, jednak jest też zupełnie nawykowa.
The mind is very powerful and very fast, but it's totally habitual.
Nie jest kreatywna. Może jedynie odtwarzać to, czego się nauczyła.
It's not creative. It can only play back what it learns.
W ewolucji przednia część mózgu, nazywana korą przedczołową, dała początek świadomości.
In evolution, the front part of the brain, the prefrontal cortex, gives rise to consciousness.
Samoświadomość, czy też po prostu świadomość, to jest dodatkowa opcja, a większość ludzi nie trenuje takich opcji.
Self or consciousness is an add-on option, and most people don't exercise the option.
Zauważ jednak, że świadomość może przetworzyć tylko około 40 bitów danych na sekundę, tak więc podświadomość jest milion razy potężniejsza.
But note, it can process only about 40 bits of data per second. The subconscious mind is 1 million times more powerful.
Podczas gdy podświadomość jest bardzo szybka w przetwarzaniu danych, świadomość jest wolna.
While the subconscious mind is fast, the conscious mind is slow at processing.
Dlatego właśnie, gdy jesteś w sytuacji zagrożenia czy stresu, działasz z poziomu podświadomości, ponieważ działa ona szybko i ogarnia dużą ilość danych.
That's why when you're in an emergency or stress, you operate from this one because it can operate fast and handle lots of data.
Różnica między tymi dwiema częściami mózgu jest taka, że podświadomość jest nawykowa, a świadomość jest kreatywna i daje początek wolnej woli.
But the difference between the two is this is habitual. It is the conscious mind that is creative and can generate free will. According to cognitive neuroscientists, we are conscious of only about 5% of our cognitive activity.
Według neurobiologów poznawczych jesteśmy świadomi tylko około 5% naszej aktywności poznawczej. Więc każdego dnia tworzysz przy pomocy swojego umysłu tylko około 1% tego, co dzieje się w twoim życiu.
So every day you create only from your creation mind, your conscious mind, only about 1% of what is going on in your life. And therefore, 95 to 99% of your life comes from your programming in your subconscious mind.
Stąd też 95 do 99% twojego życia pochodzi z programowania w twoim umyśle podświadomym.
So what this means is maybe you were the child in the store and your parents said you do not deserve.
Więc znaczy to tyle, że może byłeś dzieckiem w sklepie, któremu rodzice powiedzieli nie zasługujesz. Teraz przez 95% dnia będziesz sabotował swoje życie, żeby się upewnić, że nie zasługujesz.
95% of the day you will sabotage your life to make sure You do not deserve. And the reason why is the subconscious job is to create reality out of the program.
Zadaniem podświadomości jest tworzenie rzeczywistości na podstawie programu. Tak więc jeżeli masz negatywne programowanie, przez 95% dnia będziesz tworzyć negatywne doświadczenia w swoim życiu.
And so therefore, if you have negative programming, 95% of the day, you will create that negative experience in your life.
I tutaj leży problem.
Here's the problem.
Świadomość i podświadomość działają razem, więc to, na czym umysł świadomy się koncentruje, to kontroluje.
The conscious mind and the subconscious mind work together. So whatever the conscious mind focuses on, it can control.
Jednak kontrolę nad tym, na czym umysł się nie koncentruje, przejmuje podświadomość.
But what it's not focusing on, the subconscious mind controls. So most of our day, we are thinking about the future or thinking about the past.
Większość dnia myślimy o przyszłości lub przeszłości. Tutaj działa świadomość.
That's with the conscious mind.
Jeżeli świadomość nie jest skoncentrowana na tym, co tu i teraz, wtedy wszystko, co robisz w ciągu dnia, jest sterowane programem, który masz.
So if the conscious mind's not paying attention to right now, then everything you're doing during the day is being run by the program that you got. When you first got in the car with a driver permit, you didn't know how to drive a car, so you were very conscious of everything, watching everything as you were trying to drive.
Gdy pierwszy raz wsiadłeś za kierownicę z prawem jazdy, nie wiedziałeś, jak prowadzić samochód, więc byłeś bardzo świadomy wszystkiego, patrzyłeś na wszystko, próbując jechać.
But now you've driven for 10 or 15 years.
Teraz, gdy jeździsz już od 10 czy 15 lat, możesz być jak ja.
You might be like me.
Mogę mieć pasażera w samochodzie, świadomość skupiona jest na rozmowie i nagle po 10 minutach wyglądam za okno i dociera do mnie, że nie zwracałem uwagi przez ostatnie 10 minut.
I can have a passenger in the car, and my conscious mind will be in the conversation. And I'm driving 10 minutes, and then I look out the window, and I realize I didn't pay attention for the last 10 minutes.
Lekcja jest taka, gdybym powiedział, opisz zachowania podczas jazdy przez ostatnie 10 minut, powiedziałbyś, nie wiem, nie zauważyłem.
The lesson, if I said, describe your driving behavior during that 10-minute period, you would say, I don't know, I didn't see it.
To odnosi się do wszystkich twoich aktywności, każdego dnia.
This applies to all of our activities every day. It was your own invisible behavior that sabotaged you.
To twoje niewidzialne zachowanie sabotowało cię.
So what's important is some people say, well, maybe I just do some positive thinking.
Ważne jest to, że niektórzy ludzie mówią, po prostu pomyślę pozytywnie przez jakiś czas.
Which mind does the positive thinking, conscious or subconscious?
Który umysł myśli pozytywnie, świadomość czy podświadomość?
The conscious mind, which works at 5% a day with a 40-bit processor.
Świadomy umysł, który działa przez 5% dnia i ma 40-bitowy procesor, więc gdy jesteś świadomy i zwracasz uwagę na to, co się dzieje, kto prowadzi przedstawienie?
And when you're doing your consciousness, are you paying attention to what's going on? Who's running the show? The experiential programs of the subconscious mind, and that is 95% of the day with 40 million bit processor.
Programy oparte na doświadczeniach pochodzą z umysłu podświadomego i to jest 95% dnia i procesor przetwarzający 40 milionów bitów.
Does positive thinking work? Do the math.
Czy myślenie pozytywne działa?
It's very difficult to take a small processor and overpower the large processor.
Sam policz. Bardzo trudno jest wziąć mały procesor i pokonać nim wielki procesor.
There are ways to change the program if you know how to push the record button.
Są sposoby, by zmienić program, gdy wiesz, jak wcisnąć przycisk nagrywania.
I will talk about three different ways to control your life.
Opowiem o trzech różnych sposobach na kontrolowanie swojego życia.
Number one is Buddhist mindfulness.
Pierwszy to buddyjska uważność.
And what that means is if you are conscious and pay attention, then you don't play the tape.
Oznacza to, że jeżeli jesteś świadomy i uważny, nie odtwarzasz taśmy.
I bet everyone in this room has experienced a time in their life where you did this, and it was one of the most special periods of your entire life.
Założę się, że każdy z was doświadczył tego w swoim życiu, gdy był w tym stanie. To był specjalny okres w twoim życiu. To był dzień, gdy poznałeś swojego partnera lub osobę, w której się zakochałeś.
It was the day that you met your special partner or the person you fell in love with.
Jeśli wrócisz myślami do okresu, gdy przeżywałeś swój pierwszy romans, założę się, że byłeś bardziej szczęśliwy i zdrowszy nawet jeszcze bardziej niż zanim się poznaliście.
If you think back to the period where you really had your first big love affair, I bet you you were happier and healthier than you ever were, even from the day before you Them. And I call this the honeymoon period.
Nazywam to okresem miesiąca miodowego. Tak więc jednym ze sposobów to bycie świadomym.
So one way out is consciousness. Just be conscious and then you don't play the tape.
Po prostu bądź uważny i nie będziesz odtwarzał taśmy.
A second way out, clinical hypnotherapy, because that puts you back in the same brain state that you were in the learning period.
Drugi sposób kliniczna hipnoterapia. Wprowadza cię ona z powrotem w ten sam stan umysłu, w którym byłeś w okresie uczenia się.
And then you can put a new program and rewrite the tape.
Wtedy możesz wprowadzić nowy program i nadpisać taśmę.
Yet there is a better and faster way even.
Jest też lepszy i nawet szybszy sposób. Istnieje zbiór nowych modalności w psychologii nazywanych psychologią energii.
There's a group of new psychology modalities called energy psychology. There are many different versions.
Jest wiele różnych wersji, na przykład holograficzne modelowanie, mówienie do ciała, EMDR, EFT i to, z którego najbardziej ja słynę,
For example, holographic repatterning, body talk, EMDR, EFT. The one I am most familiar with is Psych-K.
Psych-K.
These programs are like pushing the record button on the tape player.
Te programy są jak wciskanie przycisku nagrywania na odtwarzaczy. Mogą zmienić przekonania, jakie miałeś całe swoje życie w może 15-20 minut.
These programs can change a belief you had your entire life in maybe 15, 20 minutes. Many of them, like Psych-K, create a state of super learning like you were when you were an infant.
Wiele z nich, np. Psych-K, tworzy stan superuczenia się, w którym byłeś jako niemowlę.
I am not going to talk about these modalities.
Nie będę teraz o tym mówił. Na mojej stronie internetowej zawarłem listę wszystkich różnych metod, z których możesz wybrać konkretną, przejść do strony internetowej i poczytać o niej.
On my website, I have a list of all the different ones, most of them now, and you can select that and go to their own website and read about them.